Cześć, ja jestem Hurtak. Dzisiaj zainstalowałem moda, który dodaje y, ulepszenia, ulepszonych villagerów, tak. Ulepszonych villagerów, którzy mogą na przykład kopać y, w kopalniach. Zaraz zobaczycie wszystkich tutaj, uwaga, mamy y, do kopania, na przykład tutaj mamy do zbierania buraków, tu do zbierania y, pszenicy chyba. No, do wszystkiego, więc zrespimy sobie tu kilka, znaczy wszystkie. I zobaczymy, co one robią. Więc dobra, pierwszy to jest zwykły villager. Zwykły villager. Dobra, drugi będzie yy, kopał chyba yy, kamień, więc postawię tutaj trochę kamienia i zobaczymy, czy nam wykopie. Więc zobaczymy. A, bo on się zrespi za animacją, dobra. Nieważne. Czyli po prostu to są animowane, tak? Tutaj też będzie miał... A. Aha. Aha, bo to są animowane. A ja myślałem, że te villager... A to do mapek jakiś. Na przykład, nie wiem, y... robicie sobie farmę i tutaj takich villagerów, co zbierają. Y, tutaj na przykład żelazo. No, yy, myślałem, że oni to będą naprawdę zbierać, a to są tylko animacje, ale też fajnie wyglądające. A to co to jest? O, tutaj... O kurczę, ej, to jest bardzo fajny. Taki villagerowie z animacjami. No. Dobra, i coś... Czekajcie, bo jeszcze tutaj coś było. Tak. E, uwaga, to jest... E, dobra. <laughs> Jezus. E, dobra. Nie było tamtego. To mogło źle wyglądać na YouTubie. Więc pomińmy to. Żeby YouTube tego źle nie odczytał i żeby mi filmu nie zbanowali. Oby. E, dobra. Tutaj zbiera marchewki. Tutaj zbiera e, ten węgiel. Tu diamenty i tu... E, jak to się nazywało? Pszenicę. No, więc tutaj mamy naszych wszystkich villagerów. E, takich. Czy ten mod jeszcze coś dodaje oprócz villagerów, czy nie? Bo to by było tak słabo. Ja nigdy nie sprawdzam przed modem, czy coś jest dodane, bo chcę to na odcinku dopiero testować. Ale chyba tutaj już nic nie będzie.
Ale... A tutaj nowa aktualizacja z tym, z snifferem się nie wczytała, bo to pewnie na starsze wersje. Ale poczekajcie. Można na przykład sobie zrobić taką fajną animację, znaczy nie animację, ale po prostu takie, jakbyście robili jakąś serię na przykład, nie wiem, w wiosce, to byście zainstalowali tego moda i tutaj na przykład, że villagerowie zbierają pszenicę, no więc fajne to animacja, ale myślałem, że oni będą to zbierać tak normalnie, a nie, że tylko będzie animacja, ale nawet tego jest taka animacja. No, coś tam... Ej, czy... O kurczę, z tego pszenica wyla... Dobra, o tym to nie wiedziałem, że z tego pszenica wylatuje. Okej, dobra. Yy, a więc na ten odcinek też był na tyle. Czyli z tego węgiel, czy z tego też diamenty wypadają? Tak. Ile wydobył już tych diamentów? Dwa. Ej, to jednak nie jest takie słabe, bo to jest... Dobra. Tylko że to by było takie cheatowanie, bo to jest... Bo oni to będą w nieskończoność kopać. I będziesz miał, będziecie mieć coraz więcej tych diamentów i węgla i różnych rzeczy. Ale dobra, na ten odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie na kanał mojego brata Leonek dwa dwa siedem. No. Yy, I w ogóle wbijamy czterysta subów, już trzydzieści jeden subów, albo nawet już trzydzieści brakuje do yy, czterystu, więc jeśli nie masz tego czerwonego przycisku tam na dole, to kliknij go, żeby mi pomóc wbić czterysta subów. No i pa!